Elżbieta Kozik, liderka ruchu społecznego 2022. 27 lat temu zdiagnozowano u Pani raka piersi. Jak to się stało, że zaczęła Pani działać w Amazonkach?
Choroba 27 lat temu zmieniła moje życie. Byłam, można powiedzieć, bizneswoman, oczywiście nie w prywatnym biznesie, ale w państwowym biznesie. Ale wiem, co to jest biznes i co to jest zadowolenie z dobrze spełnionego obowiązku. I <clears throat> choroba spowodowała, że musiałam zmienić myślenie i zmienić swój styl pracy. W związku z tym przekształciłam na pracę społeczną. I 27 lat pracuję społecznie i mogę powiedzieć, że wszystkie moje projekty, wszystkie kampanie, jakie prowadziłam i prowadzę przez 27 lat, były niejako, jakby można nazwać, kobieta biznesu. Wszystkie je traktowałam jakby wygrany kontrakt, a zrealizowany dobrze projekt czy zrealizowana kampania pozwalała mi mieć takie zadowolenie, jak z dobrze zrealizowanego kontraktu. I to jest tak naprawdę sposób na życie. Każdy nowy projekt powoduje to, że się podnoszę i dalej jeszcze chcę działać. Najnowszym naszym projektem, i myślę, że to będzie największe osiągnięcie tych moich 27 lat, budujemy w tej chwili centrum kryzysowe, ale jest to platforma, będzie online'owa, gdzie tak naprawdę zaopiekujemy się osobą zdiagnozowaną od diagnozy poprzez wszystkie etapy leczenia. Będzie miała pełne informacje, jak krok po kroku przechodzić przez proces choroby. Zaczynamy, oczywiście to będzie dotyczyło każdego oddzielnie nowotworu.
Właśnie zapytam, Polskie Amazonki Ruch Społeczny zajmują się nie tylko rakiem piersi w tej chwili.
Zajmujemy się tak naprawdę chorymi onkologicznie i oczywiście nie wszystkimi jakby rodzajami, ale to, co możemy zrobić. I na przykład to centrum nasze kryzysowe zaczynamy od raka jajnika i we wrześniu prawdopodobnie już uruchomimy właśnie pierwszy etap rak jajnika. W robocie jest rak piersi i kolejny już też zaczęłyśmy rak płuca. A rak płuca to jest najwyższe wyzwanie i największe. Jeżeli temu poradzimy i damy radę, to naprawdę będzie spełnienie moich marzeń. Moim marzeniem Jakieś 15 lat temu było wybudowanie <clears throat> centrum opieki, właśnie dom chorych na raka. I muszę powiedzieć, że ja już zaczęłam zbierać pieniądze. W ogóle miałam projekt, było wszystko przygotowane do startu, nie dostałam ziemi. Przeszkodziła mi wtedy pani Gronkiewicz-Waltz ze Szpitalem Południowym. No i niestety to się odbiło tak, że właściwie projekt upadł, gdzie mi bardzo szkoda było, ale to żyło cały czas we mnie. Jak pomóc innym ludziom chorym, którzy się odbijają w momencie jestem chory czy jestem chora o ścianę, że właściwie nie mogą sobie poradzić, jak zacząć się leczyć szybko, solidnie i po prostu skutecznie. I teraz ten nasz projekt, to Centrum Kryzysowe, jest jakby spełnieniem tego mojego domu i nawet ba, jest to daleko większy projekt, bo Dom Chorych na Raka przy Centrum Onkologii byłby dla jednakże policzalnych ludzi. A teraz to online'owe Centrum Kryzysowe tak naprawdę jest dla wszystkich Polaków, bo to nie tylko będzie dla chorych, dla ich bliskich, dla tych, co są w ogóle zaniepokojeni jakimś stanem swoim. Wchodzą tam i mogą naciskać klawisze i będą wiedzieli wszystko, dosłownie wszystko od A do Z.
Czy dostaną tam informacje o diagnostyce i leczeniu tych nowotworów?
Diagnostyka właśnie bardzo to jest jednak temat tak naprawdę pierwszej wagi. To jest fundament potem leczenia. To jest warunek dobrego leczenia. Mamy w każdym jakby schorzeniu, w każdym rodzaju powołane <clears throat> Radę medyczną, czyli to opracowywują lekarze. To nie jest, że nam się wydaje, czy tylko z pozycji pacjenta. Owszem, to jest z pozycji pacjenta, ale tylko co pacjent potrzebuje i wyciąga od lekarzy, od profesorów, od najmądrzejszych mózgów w Polsce właśnie tę wiedzę, którą chcemy przekazać wszystkim. I jeżeli nam się to uda, i proszę wszystkich o właśnie wspieranie takiego projektu, bo nie ukrywam, to jednak koszty są duże, bo w ogóle zorganizowanie takiej platformy, żeby ona była w miarę prosta i żeby każdy potrafił się tym posługiwać, to zatrudniliśmy tak naprawdę największe umysły do zbudowania tej właśnie platformy.
Bardzo gratulujemy pomysłu, czekamy na jego realizację. Elżbieta Kozik, Polskie Amazonki, Ruch Społeczny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.